Cześć, jeśli tylko lubisz wszystko, co czekoladowe, to koniecznie zapisz ten przepis. Spróbuj tych prawdziwie czekoladowych muffinek. Dzięki jednemu trikowi z gorącym mlekiem ich smak i aromat są obłędne. W misce wymieszaj ze sobą przesianą przez sitko mąkę pszenną, sodę oczyszczoną, proszek do pieczenia oraz szczyptę soli. Do osobnej miski przesiej kakao ekstra ciemne. W rondelku podgrzej mleko, gorące, ale nie kipiące, więc zdejmij mleko w odpowiednim momencie z kuchenki i przelej do miski z kakao. Dobrze przemieszaj aż do całkowitego połączenia się składników i rozpuszczenia kakao w mleku. Następnie dodaj olej roślinny, cukier, najlepiej brązowy, ale może być biały, kwaśną śmietanę, jajko oraz opcjonalnie ekstrakt waniliowy. No i dobrze przemieszaj wszystkie składniki aż do jednolitego połączenia. Następnie przelej czekoladową masę do mąki i przemieszaj aż do dobrego połączenia składników. Nie ma potrzeby mieszać dłużej. Potem dodaj posiekane kawałki czekolady albo groszki czekoladowe i przemieszaj. Może być czekolada mleczna albo gorzka, jaką wolisz. Polecam dodać około 80% posiekanej czekolady czy groszków do środka ciasta, a około 20% zostawić do wyłożenia na wierzch muffinek. Foremki do muffinek lekko natłuść masłem i napełnij ciastem do około 3/4 wysokości. Na wierzch dodaj resztę czekolady. Piecz najpierw 10 minut w 200 stopniach góra-dół, a potem zmniejsz temperaturę do 180 stopni, również góra-dół, i piecz 20 minut. Sprawdź suchym patyczkiem, czy są gotowe i w razie potrzeby piecz kilka minut dłużej. A cały ten przepis dokładnie opisany znajdziesz też na moim blogu www.kuchniaizy.pl. Życzę wszystkiego słodkiego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia.